Jesteśmy pod Izbą Lekarską, pod Naczelną Izbą Lekarską w Warszawie na ulicy Sobieskiego. Jest z nami pan doktor Paweł Basiukiewicz. Panie doktorze, w jakim celu pan dzisiaj tutaj złożył tą wizytę?
Poproszono mnie, Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej poprosił mnie o złożenie wyjaśnień, więc przyjechałem i złożyłem. Odmówiono mojemu pełnomocnikowi udziału w tej sprawie. Nie reagowano na jego pisma. Ja osobiście przynajmniej żyję w napięciu. Sprawa jest dziwna. Od marca dwa tysiące dwudziestego roku żyjemy w jakimś dziwnym świecie i nie jest to świat dziwny tylko z powodu koronawirusa, ale dzieje się coś dziwnego w, ze społeczeństwem, z opinią publiczną, z możliwością wypowiedzi, z, z programami w telewizji, z pluralizmem, o czym pan redaktor doskonale wie, bo się przekonał na własnej skórze. Ja tylko mówię. Myślę, że ludzie powinni zapoznać się z tym, że istnieje inny pogląd i nie jest to pogląd, który neguje istnienie wirusa SARS-CoV dwa. Nie jest to pogląd, który twierdzi, że tej choroby nie ma i ludzie nie umierają na COVID. Nie jest to też pogląd taki, który mówi, że szczepionki wszystkich zabiją, ale jest to pogląd, który twierdzi, że dochodzi do dezintegracji społeczeństwa ze względu na podjęte środki, czyli socjaldystansujące środki niefarmaceutyczne, które są stosowane bezrefleksyjnie. I przede wszystkim nad tym powinniśmy się pochylić, nad tym powinniśmy się pochylić jako, jako ludzie, jako lekarze i jako dziennikarze. I dziękuję panu redaktorowi, że pan w ogóle porusza tę sprawę. Niestety nie, nie wolno nam mówić, jesteśmy uciszani. Przecież y, zdrowie człowieka to nie jest tylko zdrowa noga czy zdrowe serce. Y, zdrowie to są trzy filary. To musi być filar somatyczny, to musi być filar psychologiczno-duchowy i to musi być filar społeczno-gospodarczy. Zabrano nam dwa filary naszego życia, zostawiono nam tylko ciało, które choruje, mimo tego choruje. Zmarło sto tysięcy osób, więcej do, do chwili obecnej i przyczyną nie, jest nie tylko choroba COVID dziewiętnaście i przyczyną nie jest tylko fakt, że ci chorzy, mówiąc brzydko, zatykają szpitale, bo jest część szpitali, która ma miejsca, jest część szpitali przeładowana, także system nie jest jako, jako całość przeładowany, dysponujemy miejscami. Trzeba głęboko pochylić się i to musi być debata nie tylko zespołu eksperckiego powołanego w chwili obecnej przy premierze polskiego rządu, ale to musi być debata, która dopuści też zdania odrębne na temat tego, czy socjaldystansujące środki niefarmaceutyczne użyte w takim nadmiarze, w jakim ich użyto, nie doprowadziły do szkód.
Ile zapłaciliśmy za powstrzymanie koronawirusa? Ile kosztuje nam jedna, jedna powstrzymana choroba i czy to jest opłacalne? W medycynie stosuje się wskaźnik opłacalności, czyli musimy policzyć koszty, ile kosztuje nas jeden rok uratowanego życia, w przypadku terapii lekowych na przykład. I to może brzmi okrutnie, ale to jest bardzo potrzebne, ponieważ jeżeli mamy ograniczoną ilość zasobów, a mamy ograniczoną ilość zasobów, to dysponując tymi zasobami musimy je tak alokować i tak zużyć, żeby uratować jak największą ilość ludzi. Być może one zostały źle wykorzystane, te środki do walki z koronawirusem. Być może powinno się wykorzystać je w nieco inny sposób. Być może częściowo źle zostały wyko- wykorzystane. Na pewno jest dużo pytań. Nie jest to moją, moją rolą krytykowanie polskiego rządu. Moją rolą jest leczenie pacjentów, ale uważam też, że moją rolą jest informowanie o tym, co złego dzieje się w przypadku funkcjonowania ochrony zdrowia, a wydaje mi się, że kilka patologii dostrzegłem. Nie tylko ja zresztą, wielu kolegów dostrzega te patologie. Powiedzieć tylko o jednej, czyli tak zwanych teleporadach, które zastąpi, zastąpiły w zasadzie w prawie w stu procentach zastąpiły wizyty osobiste. Są miejsca, gdzie mo- nie można w ogóle dostać się do lekarza. I teraz pytanie, czy to wpływa na zgony?
Co chciałby pan powiedzieć tym wszystkim, którzy pana wspierają em, e, w mediach społecznościowych, w różnych miejscach?
Że bardzo dziękuję, że nie jestem w stanie odpisać na każdą wiadomość prywatną, ale każdą przeczytałem i bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają.